Hyvät naiset ja herrat, television katselijat, seuraavaksi vuorossa.
U F O porno! U F O porno! U F O porno!
Czy będzie seks? No nie wiem, to przecież ja cię nie znam, chłopie. Nie, <laughs> nie no, kurde! Ludzie, co to ma być? Ja pie... <laughs> V K sto zanurkowała za mną, kurde, w to. <laughs> Dobra, gościuwa mnie goni, więc będzie w biegu. <laughs> O, idzie policjant. O kurka. Jakim cudem mnie dogoni? No ty, no... Po...
Dobrze to już było.
No policjant, dawaj! No biją mnie! Cóż za cudowna zmiana! Policja jest teraz super. Tu idzie następny i nie robi oczywiście nic. Dobra, zaje, zajęli się w końcu. Ale nie wyrażaj się tak, bo bana dostaniesz i, i już.
Gorące mamuśki w twojej okolicy pięć złotych. Po co się masturbować, skoro w okolicy czekają na ciebie samotne mamuśki? Zarejestruj się już teraz.
O, widzę, że kolega też jest bywalcem takich stron. <laughs> O, widzę, kurka, że coś jest na rzeczy. Dobra, zobaczymy, co będzie. Ściągam. Uwaga. Kurka, było widać! Ale nie podpuściliście, że nie widać. No i dupa, i dupa zbita.
Lampa. Gdyby tylko udało mi się ją chwycić. Już wiem.
Szkórka! Ja pierd... Będzie, będzie zabawa, będzie się działo. Dobra, teraz wylosuję na topie.
Kurka wodna, teraz dopiero będzie jazda. Ty jesteś gwiazda. Z tobą jest jazda. Chciałbym się dopchnąć do twego... Która to godzina? dwudziesta trzecia czternaście. To już można. Jest bania, no. Kompletna bania teraz jest, naprawdę. No dobra, to ta giwera sprawdzona. Ale musicie przyznać, że gdyby teraz Jarosław wylądował tu przed tym namiotem, tak na plecach jakiegoś żołnierza, odpiąłby się, otrzepał i tak by przyszedł, to by było coś. Kościogrzyw przeżuwacz. Ożeż ty, kurka wodna!
Target down. This one's down.
Dobra, dzidzia, co ty taka bojowa jesteś? O Jezu, to pokojowe nastawienie mają, ty!
You're through.
Nie strzelaj! Musisz we mnie strzelać, jak chcesz strzelać. Ożeż ty! Kurka, przestań tu tłuc, bo... Co ty robisz? Zachowuj się. Jesteśmy na nowej, obcej planecie.
Damn it! Totally lost them.
No, zgubiłaś ich i dobrze. Kurka, żebyś ty w innych miejscach taki temperament miała. Zobaczymy, co będzie, jak się opcje dialogowe pojawią miłosne. Czy seks pornograficzny będziesz chciała robić, czy nie będziesz chciała robić. Zobaczymy.
Prorock siedemdziesiąt siedem działonowy T siedemdziesiąt dwa pięć złotych, nie musiałem płacić. Byłem jednym z najlepszych działonowych batalionu i strzelałem wyniki dla innych kompanii i uśmiech.
Dobra, dobra. Teraz już się nie dojdzie. Dzięki, kolego prorok. Dzięki serdeczne. Ja też jak na rybach byłem, to ja takie ryby łapałem i kurka, takie, takie w ogóle ryby łapałem.
Jedna losowa rzecz w lodów- z lodówki. Babciu, to jest zarąbiste. Z czego pisałem rozszerzenie na maturze? No co się tam miało rozszerzyć, to się rozszerzyło i już, to już jest moja sprawa, nie? Widać, że jest rozszerzenie z Bebzuna. Nie widać, że z Bebzuna było pisane? Ale gościu, który zamiast normalnych lasek, fajnie skąpo ubranych, wymyślił to, to kurka nie wiem, co to jest, bez kitu.
Go and get yourself a drink. It's time to party.
Przecież to beznadziejnie wygląda. Nie dość, że jedna dziewczyna tylko jest,
Hey, you wanna dance?
to jeszcze faceci w jakichś figach czy w czymś. I w ogóle ptaków nie mają. Co to w ogóle jest? Widać, że to jest facet i nie ma ptaka.
Get some Aurora and let loose.
Następne jest Lecę, bo chcę. I to jest tak. Dems, Bambi, Kizo, Jung Leosia i Walma. To widzę, że oni się skrzyknęli i po prostu ryneczek sobie... O czym teraz będzie? Też gangsterzy lecą za nimi, czy co? Uwaga. Jest duża szansa na gangsterów. Też. Albo jakieś teksty typu Grypsera. Jedziemy. Ja pierdolę. Dobra. Nie mogę takiego czegoś słuchać.
Kulki analne jest to rodzaj akcesorium seksualnego składającego się z kilku połączonych kulek pięć złotych. Powodują stymulację seksualną poprzez wkładanie przez odbyt do odbytnicy i wyjmowanie z różną prędkością podczas orgazmu dla jego. Dobry den, dobry den, pięć złotych, hallack. Ten kolega Kowuco na Baborze wygrał jest dowódcą osiemnastoosobowego klanu Przebrzydła Baboczyska Hallaczyska uśmiech zobacz sam uśmiech.
Kurka wodna, to tam musi być <laughs> wesoło. Ale tylko babokami grają, czy co? Życzę dobrej nocki, trzymajcie się. Dobranoc, gejuski, przesyłam całuski.